Hej kochani, witajcie w ósmym vlogmasie. Zapraszam do otwierania kalendarzy. Jeśli wam się ten filmik spodoba, proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału i zaczynamy otwierać kalendarze adwentowe. Pierwsza zacznę od tych kosmetycznych. Pierwsza zacznę od tego kalendarza i tutaj jest ósemeczka. Tutaj. Ciekawe, co to jest w ósemeczce. Tak wygląda. I tutaj jest paletka z Revolution. Bardzo fajna paletka. Tylko muszę otworzyć. I tak ona wygląda. Jest po prostu przepiękna. Kolejna rzecz kosmetyczna to jest ta. Już szukam tej ósemki. Gdzie ta ósemka mogłaby się znaleźć? Gdzie ósemka? Szukam ósemki. Ta ósemka. No nie widzę ósemki. Siódemka tutaj. Dziesiątka, siedemnastka to nie. Czwórka. No, szukam ósemki. Nie mogę znaleźć ósemkę. O, jest ósemka, jest, jest, jest. Ósemka jest. Komuś to się rozwala. O, tutaj jest ósemka, tylko że muszę was przybliżyć. Tylko że to ciężko będzie w ogóle wyjąć tę ósemkę. Nie wiem, czy będziecie widzieli. O, tutaj jest ósemka. No mi się rozwala ten kalendarz. Co to jest? Co to jest? Lakier. Taki maleńki lakierek z Douglasa. Super. Kolejny kalendarz adwentowy to jest ten D I Y. I szukamy ósemki. To jest ósemka.
I tutaj jest, o, pomadka. Zobacz, jaka, jaka ładna. Tak wygląda. Więc super. Śliczna, czerwona z N Y X-a. I to już mamy. Kolejny kalendarz będzie ten pielęgnacyjny. Zobaczcie. I tutaj będzie tutaj od razu jest ósemka. Nie wiem, czy będziecie widzieli. I tutaj jakiś jest krem. To jest taki krem. Kolejny kalendarz adwentowy. To może będzie Douglas. O ten Douglas i szukamy ósemki. Gdzie jest ta ósemka? Dobra, już znalazłam ósemkę. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Ta ósemka jest tutaj. Mam nadzieję, że dobrze ósemkę. O, jest ósemka i taki też jakiś krem. O tuło. Nie, co ja mówię? One tu, one to free. Nie o tuło. Ja się pomyliłam. Kolejny to będzie ten Max and More. I ta ósemka, gdzie jest? Jest ta ósemka. Nie wiem, czy zobaczycie. Jest ta ósemeczka. Jest. I tutaj jest, wow, balsam. I mam taki sam balsam, jeśli chodzi z tej firmy. Mam taki sam, tylko z tamtego roku. Bardzo fajna rzecz i bardzo przydatna w tym okresie zimowym. Po prostu jest super. I kolejny kalendarz adwentowy kosmetyczny to jest Maybelline i szukamy tutaj ósemki. Ósemkę tutaj już widzę. No. Jeśli to by też mogli widzieć. Ósemka jest tutaj. Ósemka. Zobaczymy, co tutaj jest. Tutaj jest... To jest primer nawilżający Maybelline. Bardzo fajna sprawa. I kolejna rzecz. To już, co już? To chyba ostatni chyba tutaj z tego. Ten następny kalendarz. I szukamy ósemki. Dziewiątka. Ósemka jest. I to chyba znowu jakaś paleta będzie. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Teraz proszę Was przybliżę tutaj. Nie wiem, gdzie to jest? Widzimy tę ósemkę tutaj. Widzicie ósemkę?
Ósemka. Nacięłam ten okienko, żeby można było dobrze wyjąć. I to jest paleta. To jest chyba róż, jak dobrze. Taki właśnie śliczny róż. Jeśli chodzi o kosmetyczne, to będzie wszystko. I kolejne to będą już słodyczowe. Pierwsze to jest z... No, sprzęt muszę tylko znaleźć swój. Z Lindta. Też szukamy ósemki. Jest ósemeczka. I ciekawe, co to jest. Czy nie będziecie o jakieś czekoladka. No właśnie. Taka właśnie czekoladka z Lindta. Super. Kolejne to jest z Barona. Tak, i szukamy tej ósemeczki. Ósemeczka tutaj jest super. Kolejne to jest z Milka. Też szukamy ósemeczki. I tę ósemeczkę się schowała. To jest siódemka. Jest. Taki śliczny samochodzik. Nie wiem, czy będziecie widzieć. Piękna sobie zjem. I ostatni czekoladkowy. To będzie oczywiście z Kindera. I też szukamy te ósemeczki. Nawet znalazłam. O, i to będzie Chocobons. Mój ulubiony Chocobons. Dobra, to wszystko jeśli chodzi w tym filmiku. Jeśli chodzi o te kalendarze adwentowe. Tutaj mam, teraz wam pokażę wszystko. O, tutaj mam. Taki właśnie róż, bardzo fajny. I powiem wam, że no taki delikatny. Co nie widać. No taki delikatny róż, super. Ja takie delikatne róże lubię. Kolejna będzie paletka, która dzisiaj w kalendarzu jest bardzo śliczna, jak widzicie. Naprawdę jest sztos, jeśli chodzi o kolor. Pigment. Niczego sobie.
Taki krem. Taki krem. Tutaj mam lakier. Nie wiem, czy będziecie widzieli, taki lakierek czerwony, super, przyda się. Taki baza pod makijaż nawilżająca. To jeszcze są inne, wiem, że ja miałam taką nie nawilżającą, ale miałam takie zielone. Zieloną. No i taka pomadka właśnie. Taka przeźroczysta, nawet nie widać. Taka ochrona, bardzo super. Bo ja używam takich produktów, mam jeszcze z tamtego roku. No i pomadka, zobaczcie, jaka ładna. Po prostu sztos. Super. Więc to wszystko, jeśli chodzi w tym filmiku. Mam nadzieję, że Wam się filmik spodobał. Otwieranie kalendarzy adwentowych. Zapraszam na jutro. Zapraszam na jutrzejsze otwieranie kalendarzy, czyli to będzie już dziewiąty dzień. Jeśli Wam się filmik spodobał, proszę łapkę w górę i subskrypcję kanału. Do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!